Witam Cię na moim kanale. Dziś będę naprawiał mm, suszarkę do prania. Tak jak widać, e, moja suszarka e, piszczy i wydaje nam takie różne komunikaty. Prawdopodobnie jest usterka grzałki, którą trzeba najpierw sprawdzić. Jak to będzie grzałka, no to będzie trzeba zamówić i trzeba będzie ją wymienić. Dobra, ja się zabieram teraz za wyciągnięcie tej suszarki, dostanie się do tyłu, do tej grzałki, ale to za chwileczkę Wam pokażę, jak to będzie wyglądało. Ok, pierwsze co musimy zrobić, musimy wyciągnąć naszą suszarkę spod blatu, odłączyć prąd i dostać się do, do grzałki, która znajduje się z tyłu za pokrywą. Już kiedyś naprawiałem tą suszarkę. <clears throat> Była awaria płyty. Kupiłem nową płytę. Znalazłem w dobrej cenie. Wymieniłem płytę. Suszarka działała jakieś dwa, no nie, może z półtora roku i awaria teraz nastąpiła tej grzałki z tyłu. Dobra, teraz pokażę Wam, jak, jak wymienić po prostu tą grzałkę, jak się do niej dostać. Ale to za momencik. Ok, wyciągnąłem już tą suszarkę. Teraz musimy zdjąć tą pokrywę z tyłu, żeby dostać się do naszej grzałki. Trzeba wyciągnąć też z gniazdka wtyczkę, żeby nam się nic nie stało. Dobra, teraz odkręcamy nasze wkręty śrubokrętem krzyżakowym, żeby się dostać do naszej suszareczki, do grzałeczki. Ta suszarka już ma, kurczę, żeby wam nie skłamać, jakieś e, osiem lat może? I to jest dopiero druga awaria tej suszarki. To jest firma Candy. Dosyć fajnie się sprawuje. I ostatnia, ostatni wkręt nam został. Ok.
I tu jest nasza grzałeczka, która prawdopodobnie jest uszkodzona. Tu mamy termostat. I teraz, żeby się dostać do naszego przewodu, musimy wyciągnąć tą gumę tu i wyciągnąć z naszej suszarki tą wtyczkę. Nie wiem, czy to widać. Widać. Rozpinamy naszą wtyczkę. I tu mamy następne ile? Następne mamy następne dwa wkręty. Też śrubokręt krzyżakowy. Jeden, drugi. I nasza <clears throat> grzałeczka jest zdemontowana. Ja już sobie zakupiłem y, taką grzałkę prędzej, a nawet tu widać w środku, że coś tu się jej podziało. Są te blaszki powyginane takie. Widać, że jest chyba przepalona. Dobra, ja biorę drugą grzałeczkę, zakładam, ale jeszcze zobaczę, czy jest, czy jest taka sama. Ok. Oto jest ta nowa grzałka. Wtyczka, jak widać, ta sama. Jeszcze zobaczymy, czy pasuje nam w nasze otwory. Tak, zgadza się wszystko. W sumie kupowałem tą grzałkę pod, pod model tej suszarki. To także musi być, że musi pasować po prostu. Nie może nic się innego wydarzyć. To zobaczcie, taki wszystko, wszystko to samo, termostat. No a to już ma, jak widać, nie wiem, czy to jest zmodyfikowane już, że to, czy będzie to lepsze, czy będzie gorsze. Taka ma sprężynki, a tu jest na takich blaszkach, jak widać w środku, tak? Dobra. Teraz montujemy ją z powrotem. Tą nową. W to same miejsce, co była nasza poprzednia. Ta uszkodzona. Cyk.
Też jakiś czas temu wymieniałem szczotki w pralce Samsung eco bubble, czy jak to tam się nazywa. Teraz wpinamy naszą wtyczkę i pralka, pralka działa bez, bez zarzutu, tak jak nowa. A przedtem y, takie cuda się działy, jak y, w trakcie prania na przykład y, zawiesiła się, stanęła i nie chciała działać. Dobra, tu może wsuniemy ten przewód do końca, żeby nam tu nic nie wadziło. Dobra, tu mamy specjalny też rowek do, do tego przewodu, bo tu przychodzi wtedy ta druga, ta osłona i ta osłona też jest z uszczelką, żeby ta uszczelka została też na swoim miejscu, żeby to ciepłe powietrze było wpychane do bębna, bębna suszarki. Dobra, teraz wystarczy przykręcić z powrotem ten dekel. Zobaczyć tutaj, czy nam nic tu nie, nie dotyka, nie styka. Dobra, i teraz z powrotem wkręcamy nasze wkręty i mam nadzieję, że suszarka odpali. Dobra, ale to już za momencik Wam pokażę, jak wszystko skręcę. Nie będę Wam pokazywał, jak wkręcać proste wkręty w osłonę grzałki. Dobra, obudowę już przykręciłem. Podłączyłem do kontaktu naszą suszareczkę. <clears throat> Teraz wystarczy tylko ją włączyć. Niech chwilę pochodzi. Zobaczymy, czy wyskoczy błąd i czy zacznie grzać nam w środku. Bo przedtem nie grzała nam w środku wcale. Tylko po jakichś paru sekundach wywalał ten, ten błąd na tym. I za chwileczkę jeszcze Wam pokażę, jak sprawdzić grzałkę, czy grzałka jest popsuta, czy, czy, czy coś innego po prostu jest uszkodzonego. Ale do tego będzie potrzebny miernik, ale to po-, pokażę Wam za chwileczkę. Dobra, teraz sprawdzamy naszą pralkę, yy, nie pralkę, tylko suszarkę. Jedziemy. Jak na razie wystartowała. Chwilkę, chwilkę niech pochodzi. Zobaczymy, czy, czy coś się wydarzy, czy po prostu udało nam się naprawić.
Damy jeszcze chwileczkę, żeby wpompowała ciepłe powietrze do bębna. Ale mi się wydaje, że to już chyba będzie ok. Dobra, wyłączamy. Otwieramy. No i elegancko. Ciepełko leci. To także udało nam się <clears throat> naprawić suszarkę. Nie było trzeba wzywać żadnego inżyniera do naprawy. Myślę, że zaoszczędziłem na, <clears throat> na tej suszarce, jak ją sam naprawiłem, około jakieś sto funtów. Ale zaraz Wam pokażę jeszcze, jak sprawdzić <clears throat> tą grzałkę, czy jest obwód, czy nie. Ale to za momencik. Ok, teraz sprawdzimy, czy ta grzałka jest uszkodzona, czy nie. Jak sprawdzić, czy jest grzałka uszkodzona? Ja to sprawdziłem już prędzej. No ale trzeba to <clears throat> sprawdzić. Dobra, będziemy potrzebowali taki zwykły, najprostszy miernik. Ustawiamy go na sygnał dźwiękowy, tak będzie najlepiej. <clears throat> Dobra, i teraz najpierw sprawdzimy sobie termostat. Termostat mamy tu w tym miejscu. Zobaczymy, czy jest połączenie. Tak, termostat jest ok. I teraz zobaczymy, czy jest obwód w naszym przewodzie. Jak będzie piszczało, to znaczy, że grzałka też jest ok. Jak nie będzie piszczało, to znaczy, że grzałka jest uszkodzona. Tak jak widać, grzałka jest uszkodzona. Nie przewodzi żadnego napięcia, nie ma żadnego sygnału. Ok, jak filmik Wam się podobał, w czymś Wam pomógł, zostaw łapkę w górę, zostaw jakiś fajny komentarz i do następnego filmiku. Na razie, trzymajcie się.